Opowiem tym razem w Rappelzie o najlepszych postaciach pod P V P. Na pierwszym miejscu będą wszystkie klasy peciarskie, ale najbardziej wyjdzie na, no mam na myśli O Z, Pasterza Światła inaczej mówiąc, na R siedem C. Wiecie dlaczego? Sprawa jest prosta, ale jest bardzo kosztowna. Dwa pety D D, ekwipunek plus dwadzieścia, najlepiej łuki na sto sześćdziesiąt, pety jakieś takie sto sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent serwera zejdzie na, na tą, na combo. Dwa razy ciągły ostrzał. Kolejną postacią na pierwszym miejscu razem z tymi postaciami e, przywoływacza, przy, przywoływaczy e, będzie, e, jak on ta, on się nazywa? Ar-, Arcydruid. Dlaczego? Walnie, walnie wam kilka dot, leżycie. A obrażenia z tego ma, obrażenia z tego ma spore. Kolejną postacią na pierwszym miejscu oczywiście gwardzista z łukiem. Ob-, obrażenia kosmiczne z jednego skilla. No i co powiedzieć, on z porządnym ekwipunkiem około pięćdziesięciu klocków spokojnie może chwytnąć. Czyli taki ja, no może mi jakaś żyletka by została. Ale też nie, nie, nie wiem, jakie dipsy robi z łukiem po dwadzieścia pięć. No te, tego wam już nie opowiem. Na drugim miejscu ogólnie to powinien być iluzjonista zrobiony pod dotę, też ładnie chwyta, ale ja się tam w P K nie bawię, to nie będę się wypowiadał, tylko opowiadam z tego, co widzę. Berserker, bomba, większość osób leży. Tylko, tylko oczywiście kwestia ekwipunku. Myśliwy, on to ma podwójny chyba strzał, coś takiego, że leci kilka strzałów w cel, albo odrzuca strzała, też ładnie chwyta. A o resztę postaciach się nie będę wypowiadał, bo po prostu według mnie nie widuję ich na P K. Na tą chwilę najwięcej pekowców biega O Z-ów. Może zaraz zobaczymy, czy jakiś pekowiec jest pod kubrykiem. Bo O Z to y, ubierają na, na siebie ekwipunek pod bieganie, nie dość, że ich nie złapiesz, tylko pety wysyłają. Do tego jakaś tarcza, buława. Ile? I się leży. Ale jak widzicie, jest na razie czysto. A ja dzięki za obejrzenie tego krótkiego odcinka. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.